Kwadrans po dziewiątej, zgodnie z zapowiedzią prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego w Radiu Katowice Artur Tomasik. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Witam szanownych państwa.
Latać można od siedemnastego czerwca z Pyrzowic, ale jednak jak się patrzy na niebo, to ma się wrażenie, że tych białych smug troszkę mniej jednak, ale do tego tematu jeszcze wrócimy, bo ja chciałem zacząć od tego, o czym dziś od samego rana rozprawiamy. Czy prezes lotniska lubi latać samolotem w ogóle?
Tak, tak, panie redaktorze. No chyba nie ma lepszego środka transportu, żeby się przemieścić w ciągu jednego dnia praktycznie na drugi koniec świata. Lubię. Często korzystałem z tego środka transportu. Mówię korzystałem, bo ten rok jest szczególny.
Mhm.
Myślę, że kilkanaście razy w roku latam na różne konferencje, ale też na spotkania i też w celach wypoczynkowych, wakacyjnych. Lubię latać, bardzo lubię latać.
Ale, ale pan się nigdy nie bał latać?
No, jak każdy chyba z nas, no latanie jest bezpieczne, ale każdy ma tą zawsze ten dreszczyk emocji, jak, zwłaszcza jak samolot startuje, jak ląduje, bo jak leci, myślę, to, to już wtedy jesteśmy spokojniejsi, ale bardzo bezpieczny środek transportu, także myślę, że nie należy się bać, aczkolwiek każdy z nas ma ten dreszczyk, dreszczyk emocji, dreszczyk strachu, wsiadając do samolotu, ale to jest naturalne.
Czyli to nie jest jakieś takie, że to ja jestem jakiś wyjątkowy, czy że ludzie, którzy się boją, to... No to dobrze, to pan prezes trochę mnie pocieszył. Jakiś ukochany kierunek lotu? Jest jakieś takie, nie wiem, miejsce, w które pan prezes lubi szczególnie latać?
Tak, tak, panie redaktorze, Stany Zjednoczone.
Mhm.
Bardzo fajny kierunek, kraj wielki, o wielkich możliwościach. Podobnie pewnie jak pan redaktor, lubię muzykę. Tam jest mnóstwo szlaków, gdzie można zetknąć się i z bluesem, z jazzem.
Mhm.
Jest to Chicago, Memphis. To są miasta kultowe, do których myślę, że każdy chętnie wraca, a kto nie był, to zachęcam, żeby odwiedził, bo są to miejsca szczególne, bardzo dobrze kraj przygotowany, jeśli chodzi o infrastrukturę, o bazę hotelową i relatywnie tani.
Powiem panu, że y, dla podróży Route sześćdziesiąt sześć z Chicago do Kalifornii to nawet bym przeżył ten lot. To jest chyba, nie wiem, osiem godzin? Nie, już nie wiem, troszkę się leci.
Tak, to zależy na które wybrzeże, ale myślę, że w ciągu dziesięciu godzin w zasadzie w każdą część Stanów Zjednoczonych można dolecieć.
Mm.
Zapraszam.
E, czy pan kiedyś siedział za sterami maszyny? Bo ja nie wiem, bo to tak w zasadzie jak się jest prezesem lotniska w Katowicach, no to wydaje mi się, że tak człowiek przynajmniej, przynajmniej za sterami samolotu po, powinien usiąść, żeby zobaczyć, prawda, co tam w jego stajni pracuje i tak dalej, nie?
Panie redaktorze, tak, ale nie pilotowałem, samolot stał na płycie lotniska. Wielokrotnie siedziałem za sterami, jednak nie było to nigdy moim marzeniem, żeby zostać pilotem. Zarządzamy infrastrukturą i tu trzeba odróżnić linie lotnicze od zarządzania portem lotniczym. Nie każdy prezes portu musi być pilotem.
Rozmawialiśmy o tym, że troszkę mniej rzeczywiście tych białych smug na niebie nad Śląskiem z przyczyny, wiadomo, pandemicznych. Są oczywiście, zasady, znaczy tak, latać można, ale są oczywiście zasady bezpieczeństwa. To się pewnie troszkę też ten strach przekłada na to, że pasażerów jednak, pasażerów jednak jest troszkę mniej. No ale właśnie, żeby może uspokoić podróżnych, którzy wciąż mają jakieś obawy, to, to co by pan powiedział?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, no, latanie jest bezpieczne. Teraz mamy szczególny okres. Musieliśmy w porcie wdrożyć wszystkie zalecenia E A S Y, Europejskiego Stowarzyszenia i, i no, przede wszystkim naszego głównego inspektora sanitarnego. Te wszystkie zasady, no one troszkę utrudniają podróżowanie, ale to wszystko jest dla bezpieczeństwa robione, dla bezpieczeństwa podróżnych. No przede wszystkim ograniczona ilość osób na terminalu. Przy wejściu do terminala każdy ma mierzoną temperaturę, mogą się tylko znajdować pracownicy, pasażerowie i, i załogi. Nie mogą być osoby odprowadzające na terenie lotniska, na, na terminalach. Każdy pasażer przed otrzymaniem karty boardingowej musi wypełnić specjalne oświadczenie, oświadczenie o stanie zdrowia. Bez tego nie otrzyma karty boardingowej. Część linii lotniczych ma specjalny system informatyczny, z którego można korzystać. Część wypełnia bezpośrednio przed otrzymaniem karty boardingowej. No oczywiście na terenie lotniska każdy musi mieć maseczkę i to od wejścia do terminalu po wejście na pokład, na pokładzie dokładnie to samo, po też no, miejsce docelowe, tam też obowiązują podobne zasady. Po, w Unii Europejskiej są to zasady wszędzie takie same jak w Pyrzowicach. No, mamy też no, przede wszystkim zachowany ten social distancing, półtora metra, mniejsza ilość osób na terminalach. No wszystko po to, żeby latanie było bezpieczne, nawet w tych trudnych czasach, bo nie ma co ukrywać, faktycznie no wszyscy byliśmy zaskoczeni, my się teraz już każdy przyzwyczaił się do tego, do tego, do tej sytuacji. Obsługujemy w takich dobrych dniach około osiem do osiem i pół tysiąca pasażerów, gdzie w czerwcu ubiegłego roku te rekordowe dni to było dwadzieścia pięć tysięcy, czyli to, co pan redaktor powiedział, no trzykrotnie mniej pasażerów na dzień dzisiejszy lata.
Mhm.
Ale to też jest związane z tym, że no, mamy mniejszą ilość kierunków dostępnych. W zasadzie kierunki dalekie dzisiaj są niedostępne. Liczę, że kolejne rozporządzenie uwolni kolejne kraje, czyli Turcję, Tunezję i Egipt, dla nas bardzo ważne rynki z punktu widzenia ruchu czarterowego. W ubiegłym roku to były najpopularniejsze kierunki po otwarciu, a mam nadzieję, że już w sierpniu będzie można i na tych kierunkach latać, ruch wzrośnie i może będziemy obsługiwali dziesięć dwanaście tysięcy pasażerów dziennie, ale i tak w tym roku spodziewamy się pięćdziesięcio do sześćdziesięcioprocentowego spadku ruchu w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Hmm. Nie tracimy jednak optymizmu, oby jednak z powrotem doszło, żeby, żeby znowu było tylu pasażerów, ile, ilu było, i tego panu prezesowi oczywiście życzę i nam wszystkim. Państwa zachęcamy do tego, żeby się jednak nie bać i może jednak spróbować, jeśli ktoś chciałby polecieć, to, to proszę, proszę próbować. Prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego Artur Tomasik był gościem Radia Katowice. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję, szanowni państwo, i zapraszam do korzystania z Pyrzowic.
Radio Katowice.